Supreme, Robotek, Ryder. Halo koledzy, jesteście tu? Robotek, Ricky, Supreme. Kurczę, tak to ich nigdy nie znajdziemy. No jak, wiemy coś o nich? Gdzie oni są, cokolwiek? Wywiady nic nie donoszą. Wybaczcie mi, moi ludzie szukają wszędzie, ale nie można ich znaleźć. Mam nadzieję tylko, że nie przyszli na Isla Sorna. Na osobną wyspę. Wtedy byśmy ich nie złapali. Ricky, błagam, nie zdychaj mi tu. Ech. Robotek, czy możesz mi c- coś dla mnie zrobić? Mów wszystko. Proszę, żebyś powiedział Romkowi, co? Żeby dał mi jego numer. Ricky, ty możesz umierać. A po co ci jego numer, kiedy... Kiedy... <laughs> Gdzie to nie będzie? Nie martw <laughs> o mnie. To pewnie jakieś zakażenie się dotarło. Dlatego mi się też pewnie ręka nie goi. Tutaj wszystko nie jest sterylne. I jeszcze tarza. I dinozaury. Mo- będę za tobą tęsknić. E, przepraszam, panie Dilofozaurze, czy nie widział pan może e, takich e, trzech ludków? Jeden biały, drugi zielony, drugi, e, trzeci też biały. Nazywają się tak: Robotek, Ricky i Supreme. E, no to trudno, szukam dalej. Kurczę, tu już zbocza, dalej nie dojedę. Uhu, to mi przypomina trochę walki e, golemów na Rianie. O ile dobrze pamiętam, w sumie byłem mały. I mimo, że Tyranozaur pozwolił mi tutaj wejść. Choć w sumie nic o tym nie wie, więc to chyba źle. Dobra, załatwiłeś mnie jak w dziewięćdziesiątym siódmym, ale na pewno nie załatwisz mnie jak w pięćdziesiątym szóstym. O, też się boję, letki strzał. Dokładnie jak w dwudziestym pierwszym. Golemów. Zaraz. To jest Big Golem, ale jak? Dobra, ale tym razem ja się zemszczę. Jak w sześćdziesiątym czwartym. Częściej do mnie. Dobra, jednak takie walki wolę podziwiać z areny. A! A!
Eee, co jest? Czemu? Nie założyłem gaci na zmianę! E, to może się pogodzimy jak w pięćdziesiątym dziewiątym. Loty? Świetny pomysł, ja stawiam. Supreme! Uwaga! Centrala, centrala, baza! Znalazłem Suprema! Szybko wiozę go do bazy! Nie wiem, Licz, cała wyspa jest ogromna, nie wiem, czy go zna... Znaleźli Licza! Zna... Nie, Licza, Suprema! Znaleźli Suprema! Wygrałem zakład. Ricky. Co to było? O nie, przebrzydłe gady! Tym razem wam nie pozwolę! Zabrać mojego kumpla! Romek? Beru, beru. Chyba za późno jest. Już, już. Beru, beru. Czekaj, nie rozumiem cię, Romek. Tylko Ricky cię rozumiał. Zaraz, to te dinusi, które uratowaliśmy. Ricky? Beru, beru. Ej, gdzie wyjdziecie? E, dzień dobry. Uff, było blisko. Halo, centrala, robi się, robi się zbyt niebezpiecznie. Lecę po zapasy żywności i jedzenia i zaraz wracam. Właśnie, niedaleko słyszałem T-Rexy. Halo, centrala, ja też wracam. No i Andrzej jest zmęczony.